Siemano mordeczki w dzisiejszym vlogu. E, jako że ostatnio miałem urodziny dwudziestego ósmego sierpnia, ogólnie nigdy nie robiłem sobie prezentu i stwierdziłem, że w tym roku zrobię sobie prezent. To numer jeden, skok na bungee i dwa, pojechanie do zoo. Nigdy nie byłem w zoo i nigdy nie skakałem na, na bungee, więc trzeba to w końcu, w końcu przełamać swój strach i tam pojechać. No a w końcu też zobaczyć takie dzikie zwierzątka na żywo. No, no to oglądajcie, zostawiajcie suba, lajka i komentarz. E, I co? No i kurde miłego oglądania, moi drodzy. Co, na pierwszy ogień idzie bungee. <laughs> Zobaczymy, nie ukrywam, trochę się boję, <laughs> ale trzeba przełamywać swój strach. Moi drodzy, ale się denerwuję już. Jestem przed skokiem, idę się zapytać, czy mogę skoczyć i lecimy z tym. Mordeczki, ja już na górze. Jak coś, to zostawcie suba za to, co, co tutaj zrobię. I dziękuję serdecznie tutaj mojemu instruktorowi za, za no powiedzenie mi, co mam zrobić. Oczywiście się nie boję i lecimy dalej.
Nami. trzy, dwa, jeden, bungee.
Le lecimy! Wow! Jak zajebiście! Ja pierdykam! Uhu! Moi drodzy, ja pierdyle! Ale zajebiście! Uhu! Ja pierdzielę, moi drodzy. Jestem już po... Ale było zajebiście! Pierdolę. Nie, tak jak gość powiedział, że fajnie przeżyć jakoś... E, fajnie przeżyć życie, co nie? Nie, że tylko dobra, siedzimy przed komputerem i siedzimy, nie wiem, przed telewizorem, tylko robimy takie zwariowane rzeczy. Ja ogólnie do takich rzeczy ekstremalnych nie mam... No, kurde, kiedyś mnie nie jarały, ale teraz coraz bardziej mnie, mnie to jara, aczkolwiek nie chcę być jakimś, wiesz, turboświrem, bo po prostu szanuję siebie, ale kurde, ten wystrzał adrenaliny, który tam jest na górze, ja, coś pięknego, coś pięknego. A teraz troszkę na relaks. Trzeba poglądać jakieś zwierzaczki. <laughs> No, trzeba pojechać do zoo, zobaczymy e, zwierzaki. O, i będzie zajebiście. Ale po prostu uśmiech mam u, od ucha do ucha, naprawdę, zajebiste. <laughs> Moi drodzy, skoku nie pamiętam, <laughs> dobrze, że mam nagrany i sobie mogę otworzyć. Ale ja, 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 fik, jak fiks, kurde. Zadymiście. No i jaram się w ciul. Nie mogę, nie mogę po prostu dojść do siebie. Taki ma wyższy adrenalin, tak jest super. Jakbym, nie wiem, zrobił jakiś zajebisty trening i... Ah, polecam każdemu. Serio. Moi drodzy, nagrywamy reakcję mojej mamy na mój skok na bungee.
Halo?
Halo? Co ty dzwonisz do mnie?
Halo, mamo? Mamo, wiesz co zrobiłem?
No? No?
Skoczyłem na bungee.
I co? Michał, no weź już nie strasz mnie, no.
Serio, skoczyłem na bungee.
I co? No i co?
No nic, no i tak ci chciałem powiedzieć.
O, fest, a gdzie ty jesteś?
<laughs> Nie, nieważne, nieważne.
A i weź mnie nie strasz i weź nie wygłupiaj się, no. Weź nie, nie cuduj, no. Nie masz na co pieniędzy wydawać, no.
No.
Mm, Dobra, bo nie mogę teraz rozmawiać.
No dobra, no, no nic. No pa. Dobra, moi drodzy, teraz była szybka zmiana outfitu. A też musi być szybka zmiana roweru, bo swoim tam niestety nie dojadę. I co, moi drodzy, szybka zmiana rowerka. Pożyczyłem sobie rowerek mojej wypożyczalni, takiej e, zaprzyjaźnionej, na ulicy Świętej Anny numer cztery w Krakowie. Polecam serdecznie, zadymisty rowerek. E, pożyczyłem sobie też o G P S-ka i tak dalej, a teraz sobie jedziemy błoniami krakowskimi. Powiem wam, że jazda po lesie rowerem to jest coś pięknego, naprawdę. Leciutki wiaterek, chłodek, cisza, spokój. No i co? I aktywność fizyczna. I moi drodzy, dotarłem do zoo. Pierwszy raz jestem w zoo w ogóle. Patrzcie tu. Nie ukrywam, ale to jest zajawa dla mnie. Fajne, fajnie być w zoo. Zobaczcie te wszystkie zwierzątka. Wow. Mordo, jedno pytanie. Zostawisz subika czy nie? No, to myślę. Moi drodzy, fajnie tak pojechać sobie do zoo. Troszkę przenieść się w czasy młodzieńcze. Chociaż w sumie dalej ja jestem dzieckiem. Więc nie, no fajnie. Zajebiście, zajebiście. Szkoda, że nigdy nie byłem za dzieciaka. Bo to pewnie miało inny klimat. Aczkolwiek też jest fajnie.
Kurde, moi drodzy, podsumowując wypad tutaj do zoo. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Fajnie było zobaczyć takie dzikie zwierzątka. Eee, I co? Tylko chyba źle trafiłem trochę, bo wszyscy, wszystkie zwierzątka już spały. <laughs> Ale, ale no przynajmniej co tak pooglądałem z boku. Fajnie, fajnie, polecam się wybrać. Teraz jeszcze jadę na jedną, na jedną miejscóweczkę i godną polecenia. I wam zaraz ją pokażę. No i moi drodzy, ostatnim takim dzisiejszym elementem, który chciałbym wam pokazać i w sumie taki jest moim <laughs> prezentem, to pewnie będą tam takie super widoki, które będą na górze. A to jest kopiec Józefa Piłsudskiego. Polecam serdecznie tutaj zagościć. Piękne widoki są na górze i no jest darmowe, nie trzeba płacić jak za kopiec Kościuszki, a też jest bardzo ładnie tutaj. I co, moi drodzy, tak wyglądała dzisiaj moja przygoda. Takie prezenty sobie dzisiaj na urodziny zrobiłem. Ten skok na bungee to w ogóle kosmos. Eee, te zoo całkiem przyjemne, trochę odstres-, takie, takie trochę odstresowujące, na relaks i tak dalej, bardzo fajne. No i kurczę, jeszcze teraz troszeczkę musiałem podgonić rowerem tutaj, żeby się dostać. No i co, jak się wam się podobało, to zostawcie suba, bo to mega ważne, muszę mieć tysiąc subskrypcji, żeby YouTube promował mój kanał. A to jest mega ważne, no to jest ważne i chciałbym, żeby to rosło. Dwa, zostawcie komentarz dla zasięgów i lajka, jeśli się podobało. No i to by było na tyle. Idę teraz coś zjeść. Iść jeszcze na trening na siłownię. Dzisiaj treningos. Ten, który właśnie nagrałem ostatnio. Tylko że trening deloadowy, czyli taki nie męczący za bardzo. Trzeba to zrobić, żeby się zregenerować. No to na razie, do zobaczenia, zostawcie suba, elo.